Witam serdecznie w magazynie Telegram Dywizjon. Jaki się można było spodziewać, frekwencja na zapisach w niedzielny wieczór dopisała i komplet graczy uzbierał się bardzo szybko. Trzy nagrody do zdobycia znakomicie zachęciły i po niektórych graczy, lecz większość z nich i tak gra dla samej rywalizacji. Organizatorzy przewidzieli trzy nagrody, dla zwycięzcy, na najlepszego namiestnika i hazardzisty, a my mamy niespodziankę i fundujemy czwartą nagrodę. Fair play, każdy zawodnik, który zostanie wytypowany przez nasz magazyn, otrzyma znakomitą nagrodę. Zobaczcie sami, oto najnowsze dziecko Weola, Patch trzy zero, liczba nagród jest nieograniczona i nawet może się zdarzy, że stu dwudziestu ośmiu graczy wytypujemy, ale to już wszystko będzie od was zależało. Teraz zajmijmy się samymi rozgrywkami. Na gorąco zapytaliśmy kilku graczy tuż po losowaniu, jakim drużyna dopasowała i czy liczą na nagrody w tym turnieju. Zapraszam, posłuchajmy wypowiedzi.
Drużyna może być, nie będę narzekał, ale wolałbym jakąś słabszą drużynę, żeby się pomęczyć z lepszymi graczami, żebym miał satysfakcję z wygranej. No w mojej grupie A w czwartej dywizji znajdują się dobrzy gracze, z którymi sobie mam nadzieję poradzę, a odnośnie szans na nagrodę jak najbardziej mam szansę, chyba jak każdy, nic więcej nie będę mówił, żeby nie zapeszyć. Po losowaniu cieszę się bardzo. Zagrałem już kilka spotkań P S V i jest to bardzo dobra drużyna, no a przede wszystkim wstrzeliłem się w nią. Jeśli chodzi o nagrody, to pada raczej będzie ciężko zdobyć, jako namiestnik też, choć to nie o to chodzi, bo ja wiedziałem z góry, że nie mam szans, mam zbyt wielkiego lenia i nie nadążam w tych nowinkach technicznych. Swoją drogą powinien ktoś napisać książkę dla namiestnika, byłoby łatwiej wszystkim, więc pozostaje weolbet Extra, bo tutaj każdy ma szansę. Ważne, by mieć farta i przecieki. Trafiłem znowu na jedną moim zdaniem z najmocniejszych grup, pięciu zawodników z top sto w rankingu mówi samo za siebie. Co do drużyny, grałem ją jeden mecz i zdaje się być w porządku, mimo iż po jednym spotkaniu niewiele mogę o niej powiedzieć. Nagrody są trzy, jednak nie poluję na żadną z nich, mimo iż na każdą mam szansę i spróbuję swoich sił i szczęścia. A witam serdecznie, no szczerze mówiąc, gdy spojrzałem na zawodników, z jakimi przyjdzie mi się zmierzyć, to na pierwszy rzut oka sądziłem, że będzie Krucho, Pietrarek, L K S, Remek, te nazwiska rzuciły mi się najbardziej, jednak po dłuższym zapoznaniu się z grupą doszedłem do wniosku, że nie jest źle i jeżeli bym nie awansował, to byłaby to dla mnie porażka.
Zwłaszcza że aż sześć miejsc jest premiowanych awansem. I poza wspomnianymi wyżej zawodnikami według mnie awansu uzyska jeszcze Kuwerty, no i ja o szóstą lokatę powalczy pozostała trójka z Spider, Tulip dziewięćset jedenaście, Dudzio siedemnaście, każdy inny układ będzie dla mnie sporą niespodzianką. Oczywiście niczego nie ujmując tej trójce, niestety nie mam pojęcia ich umiejętności, to jak na debiutancki turniej zakończą swoją przygodę na fazie grupowej. Co do drużyny, to wylosowałem C S K A Moskwa. Mam trochę mieszane uczucia, gdyż nie miałem okazji zagrać tą drużyną wcześniej i z niecierpliwością czekam na debiut, by zobaczyć ich umiejętności. Szczerze, zamiast do Rosji wolałbym wkroczyć na Ukrainę i objąć Szachtar, którym to grałem ostatnio w Canarinhos Cup i spodobała mi się ta drużyna. Może dobrym znakiem będzie fakt, że Szachtarem też zagrałem pierwszy mecz dopiero w turnieju, tak samo będzie tutaj drużyna C S K A. A więc zobaczymy. Co do moich szans w tym turnieju, to wyjście z pierwszej fazy grupowej jest dla mnie sprawa oczywista, ale poprzeczkę sobie podnosić trzeba i będę usatysfakcjonowany awansem do Ligi Mistrzów, a później niech się dzieje co się dziać ma. Czyli na żywioł. Sądzę, że jeżeli mowa o nagrodach, to najbliżej mi do zgarnięcia nagrody za najlepszego namiestnika. Chociaż miejsce w pierwszej trójce w tej klasyfikacji wziąłbym w ciemno. Już wiedzę, co zaczną gracze wyprawiać w swoich tematach. Tylko po to, żeby zgarnąć kasiorkę. Trochę martwi mnie fakt, że mając taką motywację to można zdziałać wiele, a później przyjdzie kolejny turniej bez nagrody za ten fach i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent gracz ten już starać się tak nie będzie, a ja? Ja robię to co w każdym turnieju, czyli swoje, nie będę się aż nadto spuszczał, a jak to zostanie ocenione, to zobaczymy. Drużyną, którą gram w pierwszej fazie tura, a jest nią Spartak Moskwa, jest niezła, choć bramkuje w niej kilku dobrych napadziorów z mocnym strzałem. Grupę oceniam na dobrą i chyba nie będzie problemem z niej awansować, z pewnością będę chciał wygrać z Adamem Zipem. Powiem szczerze, że interesuje mnie tylko wygrana w tym turze, nic poza tym. Jak się czuję po losowaniu? Chmy, nie wiem, czy mam się cieszyć czy płakać, gdyż trafiłem na dość mocną grupę, gdzie co najmniej czterech zawodników prezentuje dobry poziom. Również nie grałem nigdy Dynamem Kijów, mam mieszane uczucia co do tej drużyny. Czas pokaże. Co do moich szans na trofea, to powalczę o zwycięstwo w Lidze Mistrzów i może się uda w D A T Extra, na najlepszego namiestnika nie liczę. Dzięki za wywiad i pozdrawiam.
To, co się wydarzyło w pierwszej fazie turnieju, oczywiście w telegraficznym skrócie przedstawią nam fachmani od rozgrywek piłkarskich. Zapraszam, oddaję wam panowie głos.
Dziękujemy ślicznie, witamy i aby nie tracić czasu od razu przechodzimy do konkretów. Jest to turniej niecodzienny, pomijając już fakt trzech nagród w jednych rozgrywkach to ilość uczestników, bo aż sto dwadzieścia osiem graczy rozpoczęła batalię o miano najlepszego, także sam system rozgrywek w tym turnieju jest specyficzny i do tej pory niepraktykowany, jeśli chodzi o zespolenie jakby dwóch systemów rozgrywki przy jednoczesnej zmianie drużyn. Na taki ruch pozwala nam najnowszy patch trzy zero i Adek wraz ze swoim bratem Kamilem zaprojektowali ten tur i teraz wdrażają go w życie, żeby przeanalizować wszystkie wydarzenia w czterech dywizjach. To czasu by brakło do świąt, iż jak wiadomo w każdej dywizji jest cztery grupy po osiem graczy, z których to wyszło po sześć najlepszych. Postaramy się delikatnie to wam przybliżyć.
Sebo S i Pawelox tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden niestety żegnają się z turniejem już w pierwszej fazie, a Rexul drugoligowiec pewnie zwycięża tę grupę. Przeskakujemy do grupy D pierwszej dywizji, ponieważ B i C nie są kompletne. Będziemy w magazynie nagradzać grupy graczy, którzy sumiennie i z w pełni dyscypliny podeszli do turnieju. W tej grupie Malmo i Marianx niestety zajmują dwa ostatnie miejsca i przygoda z tym turem zakończona, a grupę wygrywa Sinus. Kaczorzasty nie ugrywa ani jednego punkta w drugiej dywizji grupie B, Maxio z pięcioma oczkami też już kończy udział w rozgrywkach. O graczach, którzy przeszli do kolejnej fazy, porozmawiamy w następnym magazynie. Grupę wygrywa czarny, ale nie czarny koń, tylko sam wódz czarny. Odpadają z dalszej rywalizacji Tomaszek i Michu dziewięćdziesiąt jeden. Trzecia dywizja grupa A, tutaj z turniejem się żegnają Cardinho i Barthelmo, a Adam Zip wskakuje do kolejnej fazy z ostatniego premiowanego miejsca. No a w grupie B mamy niespodziankę in minus, jeśli chodzi o Dzidziego, nasz zapracowany admin odpada z turnieju. Ten chłopak jest naprawdę niesamowity, nie dość, że tyle dobrej roboty odwala, to daje jeszcze innym pada wygrać. Nie ma to tamto piękny gest, ale Dario tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy niestety już tego pada nie wygra, bo kończy udział w turze. Dywizja czwarta grupa A i tutaj Mariusz dziewięćdziesiąt jeden B N i Bąbelki pakują manatki, bilet powrotny przebukowany, samolot, lotnisko i na treningi, oby kolejne tury potrwały odrobinę dłużej w wykonaniu tych graczy. W tej grupie Ronaldo V I P cóżeś nam uczynił Ronaldo, ach Ronaldo zniknięciem swoim z turnieju niestety brutalna rzeczywistość również zweryfikowała umiejętności Konrado sto siedemdziesiąt sześć i też znika z tego tura. Nasz nowy utalentowany grafik już nie powalczy o pada. Turniej zakończony dla Bodzio osiemdziesiąt dziewięć R D K jak i Top Pera dwa tysiące. Juliusz dziewięćdziesiąt trzy i dwa Pakalipse odpadają z turnieju, a o pierwsze miejsce kto by mógł powalczyć jak nie pierwszoligowiec Lukas So i Pan Hopek, dawno niewidziany w turniejach, ale jak widać każdy powraca i to z dobrym skutkiem. Przebrnęliśmy jako tako przez tę dywizję i mam nadzieję, że nie zanudziło to was zbytnio, no ale ta faza jest tak obszerna i praktycznie można ją potraktować jako eliminację i poza tym pięknym gestem naszego admina Dzidziego reszta graczy radziła sobie bynajmniej dobrze. W oczekiwaniu na kolejną fazę postaramy się dotrzeć do graczy i zapytać ich, jak cykl treningowy współgra z dotychczasową formą. Dziękuję ślicznie za przebrnięcie przez tę grupę, a ja oddaję z powrotem głos do studia naszego Telegramu. Do zobaczenia w kolejnej fazie turnieju.
Dziękuję, a my zerknijmy na pierwszą klasyfikację w weol Bet Extra. Najlepiej typują jak na razie Krecik G K S i Lukas piętnaście, prowadzą z siedemnastoma punktami. Pamiętajcie, że nadal możecie obstawiać, tylko nie edytujcie postów, bo takowe nie będą brane pod uwagę, zastanowić się, a następnie wkleić. Przypominamy również o nagrywaniu meczy i dostarczaniu ich organizatorom, gdyż powstaną z nich skróty, które montują Nowax i Godlo, im też można podsyłać wasze mecze. Wszystkie szczegóły możecie znaleźć w dziale turniejowym w temacie skróty spotkań. Na dziś to już wszystko, czas goni, do zobaczenia po drugiej fazie turnieju.
Dashing and daring, courageous and caring, faithful and friendly with stories to share. All through the forest they sing out in chorus, marching along as their song fills the air. Gummy Bears, Bouncing here and there and everywhere. High adventure that's beyond compare. They are the Gummy Bears.